No witam ponownie na kanale Gruby Kupon. Witam wszystkich, witam Ciebie, Ciebie i Ciebie. Przed nami sporo emocji, oczywiście związanych z typerską batalią, więc gorąco zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz zasubskrybowania tego kanału, co niesamowicie wpływa na nasz rozwój. Jeśli chodzi o typerską batalię, na ostatnim odcinku nikt z nas <laughs> niestety nie trafił, słabo to wygląda. Staramy się tutaj poprawić nasze statystyki. Jest sobota, sporo meczów ligowych, mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, to przypominam jeszcze o promocji w Betclic, która cały czas jest aktualna. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i będzie przysługiwał Ci zwrot za pierwszy, ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie kupon za pięćdziesiąt siedem złotych i on nie wejdzie, Betclic zwróci Ci pięć dych na saldo depozytowe. siedem złotych jest oczywiście podatek, trzeba pamiętać, mieszkamy w Polsce. Jeżeli kupon okaże się być wygranym, kasa jest Twoja, można wypłacać, nie ma tutaj również żadnych haczyków, żadnych obrotów. Wszystkich zainteresowanych standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Jeszcze oczywiście konkurs, jak zawsze, pięć dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuk w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lipskiem a Bayernem. Typujemy do godziny osiemnastej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. No i standardowo wygrywa jedna osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. No a teraz zapraszam do wysłuchania naszych analiz. Ode mnie na dzisiaj wyjątkowo treble, kurs dwa siedemdziesiąt siedem ze stówki dwieście czterdzieści trzy złote na kuponie. Trzeba tutaj kierwa gonić, bo statystyki są bardzo słabe. Arsenal z Norwich City, stawiam tutaj na zwycięstwo Arsenalu. Dla Artety będzie to bardzo ważny mecz. Sezon zaczęli bardzo słabo, trzy mecze, trzy porażki. Norwich podobnie tutaj, z tym, że goście mają gorszy bilans bramkowy. Myślę, że z tych dwóch ekip tutaj goście są dużo gorszą ekipą i hmm, kiedy jak nie teraz. Myślę, że Arsenal tutaj zrehabilituje się za bardzo słaby start i wreszcie wygrają i zdobędą jakiekolwiek punkty. Drugie zdarzenie, Napoli z Juventusem, stawiam tutaj na powyżej półtora gola po kursie jeden trzydzieści jeden, co myślę, że jest bardzo fajnym kursem jak na takie zdarzenie. Co prawda Juventus tutaj przyjeżdża bardzo osłabiony, bardzo słabo również tutaj zaczęli sezon. Myślę, że, że obie ekipy będą tutaj walczyć. Napoli potrafi strzelać gole, potrafi strzelać Juventusowi. Jeśli chodzi o gości, muszą również tutaj poszukać rehabilitacji. Myślę, że te dwie bramki w tym meczu to jest takie minimum, które powinniśmy zobaczyć. I ostatnie zdarzenie, Lipsk z Bayernem Monachium. Idę tutaj w stronę gości i stawiam na Bayern z podpórką. Myślę, że tutaj ekipa gości jest no, o level wyżej od Lipska, który zaczął dosyć niemrawo ten sezon. Grają bardzo szarpanie, nie potrafią utrzymać jednostajnej, wysokiej formy. Bayern z kolei rozkręcił się dosyć mocno z Lewandowskim na czele i myślę, że Myślę, że tutaj chociaż jeden punkt są w stanie zdobyć. Tyle ode mnie, powodzenia.
Siema, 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 ode mnie dzisiaj trzy zdarzenia, czyli overek dwóch i pół goli w meczu Leverkusen i Dortmundu. No tutaj Dortmund to wiadomo, że ma świetną ofensywę i, i tu każdego może postraszyć, ale wydaje mi się, że Leverkusen również tutaj pokaże dobry ofensywny futbol. Overek rożnych osiem i pół w meczu Leicester i City. Gdzieś tu zakładam, że City będzie się męczyło, a myślę, że wszyscy wiemy, jeżeli City się męczy, to te kornery nabija, bo bije głową w mur i tych rożnych naprawdę sporo potrafią nabić i daje jeszcze overka dwóch i pół goli w meczu Paris Saint-Germain z Clermont. No tutaj wydaje mi się, że jak Messi zagra od pierwszej minuty, ostatnio trzy gole w meczu reprezentacyjnym, to wydaje mi się, że może być tutaj ciekawie, nawet bez Messiego może być ofensywnie, więc tutaj ode mnie dwieście siedemdziesiąt osiem złotych ze stówy. Trzymam kciuki za wasze kupony. Elo!
Cześć, czas na mojego dubelka na piłkę nożną. Zobaczcie, co przygotowałem. Gramy dwa B T T S-y. Pierwszy w meczu Southampton z West Hamem. Gospodarze radzą sobie całkiem nieźle, każdy wskazywał ich na szybki, łatwy spadek. A tutaj tymczasem od początku sezonu Southampton potrafi powalczyć. I teraz na swoim stadionie z West Hamem również mam nadzieję, że strzelą gola, tak jak robili to w każdym poprzednim swoim meczu. West Ham z kolei to jest drużyna z ogromnym potencjałem, która święci niezłe wyniki pod wodzą Dawida Moyesa i moim zdaniem oni również są w stanie gola strzelić. Mają ku temu skład, mają ku temu możliwości, grają ku temu bardzo dobrze, więc grać, nie grać tutaj B T T S-a to byłby ogromny moim zdaniem błąd. Drugie spotkanie, kolejny B T T S w Szwajcarii, Luzerna gra z Grasshoppersem Zurych. Lucerna zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, oni muszą zacząć się odbijać, Grasshoppers to z kolei Beniaminek, więc on również nie będzie miał w tym sezonie łatwo. Gramy więc to, że Lucerna, jako że gra u siebie i musi zacząć zdobywać punkty, gola strzeli. Grasshoppers to samo, jako że moim zdaniem są dużo lepszą drużyną niż gospodarze. Kurs ogólny dwa czterdzieści, więc za standardową stówkę do wygrania jest dwieście jedenaście złotych i dwadzieścia groszy. Dzięki.
No i na zakończenie, jak zawsze, zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki znajdują się w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własne analizy. Grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. I jeżeli coś się nie podoba, olewajcie po prostu. No, świat kręci się dalej. Każdemu z Was życzę zieloności na kuponach. Widzimy się na następnym odcinku już jutro. Siemano!